Cześć wszystkim, jak widzicie, znowu jestem nad wodą. Przyjechałem na staw, do koła którego należę. I w związku z tym mam tutaj dla Was jeszcze parę urywków zawodów w Strzegomiu, które się wczoraj odbyły. Zająłem czternaste miejsce. Dam Wam trochę materiału, żebyście zobaczyli. To taki tylko na przygotowanie, bo to wiadomo, jak jest jeszcze godzinka na to, żeby się przygotować i zrobić zanętę, to można coś nagrać, ale później jak zaczynają się zawody, no niestety tego czasu już brakuje. Zajmujemy się wędkowaniem, nie tym, co dzieje się wokoło nas. Ja się rozkładam, tutaj macie troszkę materiału na początek i widzimy się, myślę, za chwilkę. Jak będą jakieś fajne ryby, to Wam je pokażę. Postaram się narzucać ich do siatki jak najwięcej, żeby uzbierać parę kilo, bo mam niedosyt po tych zawodach. Zostało mi dużo zanęty, robactwa, trzeba to po prostu wykorzystać. Witam wszystkich w następnym odcinku. Tym razem jesteśmy na zawodach w Strzegomiu. No i wylosowałem miejsce numer dwadzieścia dwa i zaczynam przygotowania. Przecieram zanętę oraz ziemię. Jestem tu pierwszy raz na tym łowisku. Zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze nigdy wcześniej tu nie wędkowałem. Przetrę to wszystko. Podzielę sobie na trzy wiadra. W pierwszym wiadrze będę miał z dużą porcją sparzonych robaczków, co będzie jako na zanęcenie, a później z mniejszą ilością na donęcanie w koszyku jedynie podczas zawodów. Ziemię używam bełchatowską, a zanętę stałem za wygraną w konkursie Megabyte Tactics Leszczowa.
Ostatnio jeden zestaw zmieniłem. W takim sensie, że zamiast żyłki założyłem plecionkę. Podpatrzyłem lepszych wędkarzy. Porozmawiałem z nimi. Doradzili mi troszkę, żeby lepiej było widać brania drobnej ryby. Okazuje się, że plecionka się lepiej sprawdza. Plecionkę zamówiłem ośmiosplateniową, chyba zero przecinek osiem, o ile się nie mylę, na delikatną wędkę do pięciu kilo. Zrobiłem strzałówkę i uczę się teraz zacinać ryby z opadu. A najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby po zarzucie tą plecionkę mieć cały czas napiętą i na ręce bardzo dobrze czuć najdelikatniejsze pociągnięcie. Jak po krótkim czasie nic się nie dzieje, odkładam wędkę i plecionka jest cały czas napięta, tak samo jak zaraz po zarzucie.
Słuchajcie, muszę nagrać zakończenie w samochodzie. Z tego względu, że zaczęło mocno wiać, jak nawet wypuszczałem ryby, to już się kompletnie nie odzywałem. Z tego względu, że w mikrofonie pewnie by się zrobiło tornado i by tylko było i parę słów, może ciekawych, może nie, które bym wydusił z siebie. No więc myślę, że tam gdzieś było około kilo leszcza, parę płotek. Jeden leszczyk był nawet duży, jak na tą wodę. Ci, co tutaj przyjeżdżają, to też stwierdzą, że ten jeden leszczyk to był nawet spory. Jedno branie miałem takie, że wędka spadła yy, z podpórki. No i zaciąłem, ale nic nie było. Ale branie było fest. Może jakbym w tempo zaciął, to co jakiś bonus by wyszedł. No, więc zbieram się do domu, już ten zapakowany. Lecę robić jakiś obiad. Już głodny jestem jak diabli. Po nocy od razu przyjechałem tutaj na ryby, nic jeszcze nie jadłem. A więc łapka w górę, subskrypcja. Widzimy się przy następnym filmie. Myślę, że Wam się podobało. Ja spędziłem miło czas nad wodą. Was też do tego namawiam. Trzymajcie się, cześć.